Żywo sparingi.
To jest najlepszy w postaci.
Albert, będziesz w telewizji. Albert, będziesz w telewizji.
Tylko
Dobra, słuchajcie, Muran niedługo się kończy, bo go Najman pewnie dojedzie. Nie wiadomo, ale wy zaczynacie sparingi i pierwszą rundę, jaką robicie, lewa ręka, wszystko.
Prawy prosty cios.
Bez prawej, sama lewa ręka.
Tak jak teraz, luźno, fajnie, fajnie, bardzo ładnie.
Robicie sparingi zadaniowe. Dawajcie tutaj, żeby duzi byli sami.
Ostatnia runda.
No to my do nich przyszliśmy, żeby się
No dobra, to zostańcie. Niech już wam będzie.
No i to ich przed przerzuć tutaj chłopaków ciężkich nagraj lepiej, o, nie, kurwa, o, tak. Jak szczypiory, kurde, nagrywa.
No, oni są dobrzy. Pomachajcie, że dobrzy jesteście. A czemu, czemu wy znowu zmieniacie?
Oni tutaj we czwórkę będą, oni tam pójdą.
Dobra, zamieńcie się, niech będzie. Albert zarządził, to niech tak będzie.
Szczypiorki tam, no wiesz, spokojnie, ja tu waga ciężka, to grzmoty będą przynajmniej, nie?
Tylko pamiętajcie, na trzydzieści procent, wiadomo, jak zawsze.
Tak, do pierwszego, do pierwszego, do pierwszego
Do pierwszej krwi. <laughs> Dobra, trzy, dwa, jeden, czas, jedziemy.
I kolany potem no razu lepiej, kurde, grzmoty dawaj. Próbuj. Prawy, tak, tak, o właśnie, dużo się, najważniejsze sięgnąć, no, no.
Ale bawcie się, żeby coś się działo na tym live'ie, bo nawet nie ma jednej osoby obserwującej.
I tak spadająco, okej? I dwa. Może prawym. Tak, tak, o to! Lub, lub, dwa. Pa, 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 pa. Fajnie, lepiej jeszcze cztery dokręcić. Pa, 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 pięknie, jeszcze dokręcić. Cztery.
Weź, Bartek, ten kask, bo się przewrócisz zaraz o niego.
Pięć.
Uważaj, uważaj, bo rzucił kask tutaj. Uważaj, uważaj, dobra.
Sześć. I dawaj, i do roboty. To no bo się wyglądało tak wkurzone i a, o,
Ja nie chcę kasku, bo mu spada.
dawaj, dawaj, luźno, Pepsiu.
Słuchajcie, mamy pierwszego fana.
No było, to jest ogląda, nie?
To się ogląda.
Wyżej ręce, trzymaj się.
A dziesięć sekund.
Czas. Odpoczynek. Bartek, chcesz kask? Kask chcesz?
Potrzeba i tarczy.
Będziesz w telewizji. Chciałeś być, czekałeś na filmik, będziesz w telewizji.
No, szpiory muszą być, koniecznie, to szybko się. Szpiorki zawsze wiesz.
Lewa ręka wszystko, prawa wszystko na dół.
No, kurwa,
dziesięć sekund.
jest lewy, lewy, prawy, lewy.
Tak.
Zmieniałem się, tak?
Jak mura, mura.
Nie, na razie róbcie.
I na końcu runda w boksie birmańskim, jak mura z Najmanem, nie?
Ja to czekam na, czekam na Najmana.
Kurwa, chuje, ja pierdolę, debile.
Ale wie, widziałeś, jakie show zrobił Najman z y, tym?
Ja no, widziałem to.
To będzie największe pay-per-view.
No zdecydowanie.
Zarabia pieniądze, nie?
No, takie pieniądze za taką głupotę, co?
No ludzie są głupi, no to co zrobić?
To Janek, kurde, tyle trenuje i taki poziom prezentuje i takie pieniądze dopiero zobaczył pod koniec.
Dokładnie. I Janek kurwa remis, ale nie
Janek znowu jest mistrzem, a tutaj wychodzi taki Murański, który nic nie umie. <coughs> Mówi, że jakiś chłopów z Żabki pobił.
To.
Murański.
Nie znam Murańskiego, nie wiem.
E, to, ten z Fame M M A.
No nic, nic, nic nie straciłeś, nic nie straciłeś.
Nikt, nikt ważny, nikt ważny.
Nic nie straciłeś, kurwa, taki wiesz. Stary zgryz, kurwa, wiesz, no, szkoda gadać, tak, kurwa, festyniarz gdzieś tam, festyniarz jakiś tam, kurwa. No, kończ lewym sierpem, kończ lewym sierpem na górę, kurwa, prawy na lewy sierp, kurwa. I sierp kończy, kurwa, no, no. I sierp kończy lewy, kurwa, raz, dwa, trzy. O, o, zobacz. Widziałeś? Kurwa, widziałeś? Mówię?
Dobrze, Bartek, trzydzieści sekund.
O! Jest drugi poprawka lewym drugim, kurwa. To jest to, to jest to, kurwa. Raz, dwa, trzy.
Więcej techniki, więcej balansu, zbicia, markowania. Wysoko ręce trzymamy, zwody różne. Czas.
Dobra, cztery rundy. Szkoda mi.
Orlen, Polsat Sport. Blachy Pruszyński, kurczę, zobacz jakich sponsorów tu mamy.
Jeszcze za to nie zapłaci, za reklamę nic nie dostaniecie.
No nic, no na razie nic. Może w przyszłości.
Czapkę grosza w przyszłości.
Może sypną dolarami kiedyś.
Oby tak było, tego ci życzę.
A dziękuję, dziękuję.
A cztery runda.
I jedziemy. Czas.
To samo.
To samo?
To z, teraz luźna zabawa, wszystko.
Na poduszy runda, wiesz. Tego. Dobra, lewy sierp. Wpadłem się. Lewy sierp. Lewy sierp. Lewy sierp. Lewy sierp.
O i gdzie ręce masz? A gdzie balans ciałem? I wysoko ręce.
Jeszcze raz, lewy sierp.
Gdzie wpadasz? Przeskok zrób, jak on ci tak wpada.
Prawy sierp.
Wyżej ręce z tymi unikami. Ale dostał dzwona.
Prawy prosty.
Czas! Przemek, a dołów czemu nie biłeś teraz? Same doły wystarczyło bić. Na sam dół i byś trafił. Dobra, kończymy nagrywanie. Będziecie mogli sobie dziesięć minut obejrzeć na... Chcecie, żebym jeszcze nagrywał, obejrzycie?
Jeszcze jedną rundę zrób, no co ty, kurde, przypomina, to się rozgramy, nie? Jeszcze jedna runda, końcówka, ten czysty ciosy.
Gdzie, panowie, jeszcze to były trzy rundy, jeszcze siedem rund. No co ty, trzy rundy?
No i jeszcze jedną rundę, kurde, delikatnie, nie zabawię, to ostatnia runda najlepsze było.
Słuchajcie, same doły. Jedziemy. Same doły. No gdzie? No nie róbcie sobie jaj. Jeszcze macie piętnaście sekund przerwy. Dopiero zaczęliśmy trening, a wy już chcecie kończyć? Dwa, dziesięć minut robicie. Same doły. Jedziemy, czas. Wyżej ręce. To, że bijecie same doły, to nie znaczy, że ręce mają być na jaja. Jaja można w sklepie kupić. Mądrala wyżej lewa ręka. Nie idźcie na wyniszczenie, bo jeszcze macie kilka rund przed sobą. Ruszać się więcej. Jedna ręka bije szasza, jedna ręka bije, druga twarzy kryje, a nie jedna i druga na dole. To, że wygrałeś walkę, to nie znaczy, że masz mieć ręce na jaja. Dobra, dobra, tak się załatwi. Dwa razy z jednej ręki. Czy ktoś powtórzył? O właśnie, dobrze, Bartek. <coughs> Dobrze. Uderzenie, zejście i znowu uderzenie, a nie stoicie jak kołki. Oto. Przeskok i dalej. To Przemek, bardzo ładnie. Czas.
Jak obejrzycie, to będziecie mieli filmik. Ja tego live'a zostawię. Jak wygrałeś w sobotę walkę?
Wątroba.
Na wątrobę?
Tak.
Pokaż akcję. Jesteś mańkutem, czyli był prawy prosty
No, próbowałem.
Klasyk, każdy
i lewy na dół. I dziękuję, do widzenia.
Każdy Majku musi.
Albert mówi, że każdy mańkut musi to bić.
Kurwa, jak Majku tego nie bije, no to kurwa musi...
To nie jest mańkutem. Przygotować się. Teraz znowu wracamy. Prawa ręka wszystko. Lewa nie bije. Sama prawa. Była lewa pierwsza, teraz prawa. Czas! Prawa ręka, nie zmieniaj pozycji. Tymek, nie zmieniaj pozycji. Nie zmieniaj pozycji. Witamy widza. Emocje sięgają zenitu. Jak zaczną się bić. Na dół go traf, zobacz, gdzie on ma łokcie.
Przednia ręka, przednia ręka! Dobra, nie pchaj się.
Przednią ręką możecie markować.
Nie musisz, nie musisz każdym prostym trafić. Raz, raz, raz. No seria, raz, dwa, trzy, kurwa, jedziemy ostatnia runda.
Czas.
Dlaczego nie zmieniasz pozycji?
Nie możesz zmieniać pozycji, bo to jest forma ćwiczenia. Sparring zadaniowy.
No, prawa ręka wszystko, czyli mogę sobie zmienić.
Tak, ale miałeś nie zmieniać pozycji, bo to chodzi o to, że tutaj chodzi sobie lewa ręka, chodzi sobie lewa i ćwiczysz prawą.
A.
Tą, z, tą sobie zbijam, biję drugą ręką.
Dobrze wyglądam? Chujowo.
Zobaczysz sobie na nagraniu.
No, czyli chujowo.
Trzeba was tak uchwycić.
A chciałbym mieć trener kiedyś bana na YouTubie?
Czy dostałem?
Nie, czy kto trener mieć, bo brzydkie słowa znam, co administracja nie lubi bardzo.
Nie, nie ma tu brzydkich słów.
Lecimy na prawe.
Luźna walka. Możecie się w parach zmienić. Jedziemy. Weźcie to po tamtej stronie, po tamtym ringu się, przy tamtym ringu się bić.
No i już akcja. Dobry, dobry moment. Pyk, pyk, odskoczył. Teraz równowagę przyspieszył.
Wyżej Tymek ręce.
No chłopaki dobre, kurde, szybkie ciosy, wszystko, kurde, fajnie. Siłka lekka.
O to, to była wątroba i trzeba było to powtórzyć. Nie krok do tyłu, tylko w bok. Trafił, trafił, poczuł, tylko on jest twardy.
Chciał wątroba, ale nie trafił.
Ale próbował, to się liczy.
No wiadomo, nie? No chyba próby najważniejsze. Nie? Jak on finał, to może wejdzie.
Tak, dziesięć razy nie wejdzie, ale kiedyś musi. Czas!
Jak to mogę teraz?
Dobra, ostatnia runda sparingu, niech wam będzie. Prawa e, góra, lewa wszystko na dół.
Jak to ocenia?
Dobrze, tylko ręce masz trzymać wyżej.
Ale to jest jakiś wapnia.
No stary jest, no.
Na punkty wygrywam, tak?
No prawie, prawie.
Dobrze, dobrze.
Jakby ktoś liczył, to pewnie byś wygrywał, a że nikt nie liczy, to nie wygrywasz.
Cieszę się.
Przygotować się!
Tu też nie mogę pozycji zmieniać.
Co?
Też nie mogę pozycji zmieniać. Też nie mogę pozycji.
Możesz.
Mogę? Tutaj już?
Nie, nie możesz. Czas, jedziemy.
Prawa wszystko, lewa tylko dobra.
Prawa góra. Lewa wszystko dół. Nagrywam was. Pokażcie jakieś grzmoty. Będziecie mogli dzieciom pokazywać.
Jeszcze raz.
Dobrze. Wyżej ręce.
Prosty prawy sierp, do głowy.
Dawaj.
Powtórz to.
Dobry ten prawy na górę był.
O, o, cztery.
Czas. Ostatnia runda.
O!
Luźna. Ostatnia.
Wszystko, tak?
Wszystko. Można gryźć.
Duży?
Tam, gdzie chcecie. Tam, gdzie chcecie.
Buziaka nie wolno.
No raczej nie wypada. Przynajmniej nie przy nas.
No Spencer jeszcze, no to wiesz.
To ja nie chcę to robić. Jak nie wolno, to nie chcesz. Ile osób ogląda?
E, całe zero.
O! Ale ktoś tam kiedyś obejrzy.
Ale były dwie.
No.
Przy...
Rodzice trenera.
Tak, dokładnie.
Widzisz, jeden ostry, ostry
I jedziemy, ostatnia runda. W tej części się bijcie. W tej, w tej części się bijcie. Czas.
Od razu ostry atak początek.
Tymek.
Dawaj, ty no kurde, nie wiesz. Już, już, siad, siad, siad. Raz, dwa, trzy.
Nie widać was w kamerze.
Wątroba, kurwa. Dwa, trzy, dwa, trzy, kurwa, panowie.
Uciekajcie tam do tego narożnika.
No logika! Jak robi?
Nie wybiegaj na środek, bo ciebie już nie widać. O, ładny tam na górę poszedł.
Kurwa, uciekaj, nie stój!
Ale dostałem.
Nogi, nogi ruszyć trochę, kurwa.
Ostatnia runda!
Nie, przyzwyczajili blok, bardzo ładnie. I więcej zabawy, więcej zabawy, bam, bam, bam. Pyk, pyk, pyk.
I bij go na wątrobę. Przemek, nie wpadaj głową. Wyżej ręce, ruszaj głową też. Końcówka! Na maksa! Czas! Podziękować sobie.
trzydzieści procent.
Jeszcze nie koniec treningu, ale live'a już koniec i tak nikt, nikt, nikt was nie kocha.
Nagrodę trzydzieści pompek. Dobra, rozciągamy go.
Możecie sobie obejrzeć w domu.